<laughs>
Nie, <laughs> szkoda.
Ty to obroniłeś, nie?
Znaczy nie, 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 nie wpadłoby.
Nie wpadło?
Nie, nie wpadłoby.
No. <laughs> Myślę, że ty jesteś znowu.
<laughs> Nice.
Ja mówię, że ty jesteś za mną, to nie uderzę, ale nie słyszę, że mi wjechał, no to mówię, kurwa, dobra. Patrz, jak ich porobił. <laughs>
Wow. Fuck?
Zapisz to, jak ich kurwa porobił, patrz tutaj, to.
Bardzo ładny strzał. Tak. Bardzo ładny.
Ajaj. Niewiele brakło. No, to gol.
Dobra.
Dobra. Uuu,
O, the...
to, to już było takie, no, no, tak. Jest to ładnie. Powiedz, że nagrywasz.
No tak, nagrywam.
Masz, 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 masz.
Nie! Nie, ja, ja nie, nie o to...
<laughs> Perfekto.
Tak, tak, oczywiście.
To chciałem osiągnąć.
W pełni zamierzone, więc...
No nie, poważnie chciałem, żebyśmy to razem uderzyli. O, nice. Noż do chuja. Nice, będzie gol? Tak.
U. Okej.
No nice.
Okay.
Też już tam myślałem, że jakoś to podasz czy coś. No nie.
Podam. <laughs> Jakbym potrafił. Jakbym potrafił.
<laughs> Kurwa, chciałem w niego uderzyć.
Ja, ja chciałem uderzyć w piłkę, ale wjechałem do bramki i zgadnij, co się stało.
Piłki już nie zdążyłem.
Nie potrafiłem z niej wyjechać. <laughs>
Wszyscy, kurwa. Poczekaj, patrz, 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 gol.
Okej.
Jeszcze ty, kurwa? No ej. <laughs> Już bez przesady, no.
Moja. Nie moja.
<laughs> Jakie fejki.
<laughs>
<laughs> Serio, to wygląda, jakbyśmy ich sfejkowali, kurwa.
Oj.
Rozwaliłem jednego. A drugi... O, prawie trafił. <laughs> Ale musi być teraz. Oj, smutny. I kolejny!
Sorry, zupełnie.
My też jesteśmy mad jak kurwa.
Wow, ale...
Ale patrz, jak kurwa ich zrobiłem. <laughs> Co my robimy wszyscy?
Tak. Ja już ja chcę, żeby ta gra się skończyła. <laughs> Jezu. To nawet był dobry strzał. A. Powiedzmy. Kurde, a myślałem, że był idealny. A.
Jakbym, kurde, znowu... No? Żałosne to było z ich strony. <laughs>
Oj.
O nie. Nie.
Hmm.
Co downa mamy?
Wybitna obrona.
Pierdolili. No.
Ej. Okay. Ale lecę blisko.
Ej, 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 nie, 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 Kuba! <laughs> Co? Obroniłeś? Ja już, się już kurwa przestałem patrzeć, zamknąłem oczy, puściłem klawiaturę i myszkę.
Mam nadzieję, że nie zużyłeś nitra tak jak ostatnio.
Że co?
Że nie zużyłeś nitra tak jak ostatnio.
Dobrze. Czego?
No. Że to jest gol. I nie miałeś nitra do jakiegoś ataku.
Aha, to tak. Moja? Nice.
Nice. Nie, to nie miałeś.
Mhm, okej, to nawet.
Jestem. Nice.
Jest! Na styk, na styk, ale...
Ważne, że jest gol.
No, tak. O!
Mm.
Nie trafisz, nie, nie ma szans.
Też tak sądziłem.
No nie, chciałem powiedzieć, że kurwa nie tak mocno, a oni to tak spierdolili.
Co? Wiesz, ja chciałem powiedzieć to samo.
Kurwa, ale, ale nie tak mocno, nie?
Masakra.
Oni kurwa... Eee, Kurwa, kurwa.
Może osiemdziesiąt na, osiemdziesiąt na godzinę było.
Ale kurwa...
Okej.
No nie wierzę. Oni teraz są takie gówniane gole, że to jest niesamowite. No, no, no.
O czym, o czym ty mówisz?
Bo Gów- Gówniany, bo masz pięćdziesiąt sześć punktów, te dropnął, a nie dropnął mi jakiś super mocny. E, ale już mam w chuj poków w ogóle, ale chujowe.
Aha.
To jest
Znaczy mają chujowe staty.
Eee,
kurwa ładny gol. To jest ładny gol. I co kurwa pięćdziesiąt sześć punktów śmieciu?
Pod metę mam słabe poki, będę wszystkie miał do wymiany. Ale mam na przykład Bedrilla złapałem, Weedla,
Patrz kurwa.
no to, to byłeś już w Viridian Forest.
Caterpie.
sześć tysięcy dziewięćset trzydzieści.
Żeby z... W ogóle jak będziesz z Brokiem chciał walczyć, to musisz przedupić przez całą, całą mapę, do...
Kuba?
przez ten...
E, sorry, miałem lagi.
Kurwa.
Przebić przez ten las. A właśnie, a z Ashem Ketchumem mogę walczyć?
O, o.
No.
Możesz walczyć, ale jest to trudne.
Wiem, bo raz przegrałem. Nie, sto pięćdziesiąt siedem.
A wal...
Coraz szybsze te gole, kurwa. W sensie coraz mocniejsze. Ile teraz? trzydzieści trzy, przed chwilą było pięćdziesiąt sześć.
Nice, nice. Ja jeszcze asystę dostałem, nie?
To z każdego kurwa dostać asystę. Kurwa mać, jak ona... No bo ona się tak durnie odbiła, no. Ja pierdolę. Tu? I ona zamiast polecieć przy ścianie, to... Nie.
Obok?
Okej, to nie bronię. Miałbym... Okej, dobra.
Nie?
Sorry. Patrz, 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 patrz.
Chyba nie ma, nie.
Dobra. Tak będzie, kurwa.
<laughs> Nice.
Dzięki.
O.
tysiąc czterdzieści jeden punktów. Tak jest! Gol z dystansu. <laughs> Gol w grywce. siedem strzałów, sześć goli.
Dobra, obok.
Dobra. Wyjebana.
Nieźle.
Nie zdążę.
Obok jeszcze? Nie, nie obok. Nie obok, sorry. Ja zjebałem?
Ja to zjebałem.
<laughs> Tak.
No i nie zdążyłem uważaj.
Ja?
Mhm. Czysto jest, uważaj z lewej.
Ale, nice.
Nice.
Zmieniłem go tu?
Co ich tu pofejkowo.
Patrz.
Wiem, widziałem. Masz.
Dobra.
Dobrze. Gol?
Tak.
Asystę dostałem. Mam. Gaz pomagi tańcza, co? O?
Okej.
Nice. Dobra, ale to ostatnie raczej.
No.